Cześć, witaj na mojej kolejnej lekcji z kursu z Java od podstaw. Dzisiaj trochę się zbliżymy do tego, czym jest Java właściwie. Java jest językiem obiektowym. Dzisiaj natomiast o obiektach sobie no jeszcze nie, nie wytłumaczę Ci, co to są obiekty. To zrobimy dopiero gdzieś tam w następnym tygodniu, kiedy zaczniemy poruszać klasy. Natomiast dzisiaj wprowadzimy sobie coś takiego jak tablice, no, które są już pewnego rodzaju obiektem w Javie. Natomiast w dzisiejszej lekcji będziemy je omawiać z punktu widzenia bardziej jako po prostu właściwości języka Java. Jakby nie potrzebujesz mieć wiedzy, czym jest ten obiekt na ten moment. Po prostu przyjmij, że takie coś jak tablice istnieją i tyle. Więc przechodząc do meritum, tablica jest to taki typ zmiennej, tak jak sobie rozmawialiśmy wcześniej na lekcji o typach prostych, no to taka zmienna typu na przykład int może przechowywać jakąś liczbę. Natomiast zmienna typu tablicy intów może przechowywać e, jako, jakiś zbiór wartości, czyli więcej niż jedną wartość. Możesz o tym myśleć jak na przykład w matematyce wektor, tak? Ma jakieś na przykład trzy wartości. Tym samym jest tablica w Javie, jest po prostu jakimś zbiorem wartości, jakimś wektorem. E, I taka tablica ma pewne dwie, powiedziałbym, właściwości. Pierwsza to jest coś takiego, co się nazywa długość tablicy, czyli ile jest tych elementów w danej tablicy. I ta wartość jest zawsze stała dla tablicy i musimy ją zdefiniować podczas tworzenia tej tablicy. E, więc napiszmy sobie na przykład taką tablicę, która miała wartości dwa, cztery, sześć i długość takiej tablicy to trzy, tak? Czyli po angielsku długość to length równa się trzy, bo ma trzy elementy. Drugą własnością, bym powiedział, tablic jest to, że każdy element w tej trzy tablicy, każda ta wartość, czy dwa, czy cztery, czy sześć, ma swój indeks i ten indeks to jest taka, to jest wartość, która określa pozycję wartości w naszej tablicy. I te indeksy liczy się w Javie od zera, jak w większości normalnych języków programowania. Są niektóre języki programowania, które to robią od jedynki. Nie wiadomo czemu, skoro większość języków robi to od zera. W każdym razie w Javie liczymy indeksy od zera. <clears throat> Czyli na przykład wartość dwa ma indeks zerowy, wartość cztery jej indeksem jest jedynka, a wartość sześć ma indeks dwa. Teraz jeżeli w tablicy chcemy się dostać do jakiejś konkretnej wartości, to musimy od, podać indeks, jaki chcemy pobrać z tej tablicy. Czyli na przykład załóżmy sobie, że ta tablica jest trzymana zmiennej o nazwie A, to jest napiszemy taki quasi-kod, to żeby się dobrać do każdego tego elementu, to żeby się dobrać do indeksu, musimy napisać zmienna A, nawias kwadratowy, numer indeksu i to nam zwróci wartość dwa, tak? A od jedynki zwróci nam wartość cztery, a A od dwójki zwróci nam wartość sześć. Natomiast a kropka length zwróci nam wartość trzy. Tak? Czyli zauważ też pewną bardzo ważną właściwość, którą będziemy bardzo dużo wykorzystywać dalej zawsze przy tablicach, a mianowicie, że maksymalny indeks, jaki możemy pobrać z tablicy, ta tablica nie ma indeksu trzy, tak? Ma indeks zero, jeden, dwa, bo ma trzy elementy. Tego maksymalny indeks, jaki możemy pobrać, jest zawsze równy length minus jeden. Ok? Czyli dla tablicy o długości trzy maksymalny indeks to dwa, to jest ostatni element. Dla tablicy o długości sto maksymalny indeks to dziewięćdziesiąt dziewięć. I teraz jak tworzyć tablicę w Javie? Są na to, powiedzmy, dwa sposoby. Jeden to jest takie statyczne tworzenie tablic. Statyczne znaczy, że coś się tworzy od razu. I przy statycznej tworzeniu tablic możemy od razu podać, jakie wartości są na którym indeksie w tej tablicy. Więc napiszmy sobie taki quasi-kod, jak to się robi. Więc tak jak mówiliśmy na lekcji, myślę, drugiej, gdzie te omawialiśmy sobie zmienne, deklaracja zmiennej zawsze wygląda tak samo. Czyli jest to najpierw typ zmiennej, na przykład napiszemy int. I teraz jeżeli ma to być tablica, to dajemy nawiasy kwadratowe. Następnie dajemy nazwę zmiennej a. Jeżeli chcemy ją statycznie zainicjalizować, to dajemy równa się i dajemy takie nawiasy dwa przecinek cztery przecinek sześć. I to nam stworzy tablicę taką, jak widzieliśmy tutaj. Drugim sposobem tworzenia tablicy, no jest przeciwieństwo statycznego, nie wiem jakie jest przeciwieństwo statycznego, natomiast stworzymy tablicę, która po stworzeniu będzie pusta. W przypadku typów prostych, no ona nie będzie pusta, bo będzie wypełniona samymi zerami, ale nie będziemy mieli możliwości zainicjować jakby przy deklaracji tych wartości. I tu znowu piszemy typ zmiennej, nawiasy kwadratowe, b równa się. Teraz słowo kluczowe new, które służy, służy do tworzenia obiektów w Javie. Jak powiedziałem o tym na jakiejś innej lekcji. Teraz po prostu przyjmij, że tak się deklaruje tablicę i koniec.
New, typ zmienny jakiego jest tablica, czyli znowu jest to int, znowu nawiasy kwadratowe i teraz musimy podać długość tej tablicy, czyli ona, ile ona ma elementów. W naszym wypadku długość to trzy. W taki sposób deklaruje się tablicę w Javie. Przejdźmy do kodu, zróbmy sobie teraz jakieś przykłady. Czyli najpierw sobie zainicjalizujmy tą tablicę, jak napisaliśmy, tak? Czyli int, nawiasy kwadratowe a równa się takie nawiasy dwa, cztery, sześć. Wypiszmy sobie każdy wyraz tej tablicy, żeby się nauczyć, jak odczytywać jakieś wartości z tablicy. Czyli println a od zera, a od jedynki, a od dwójki. Może napiszmy sobie jeszcze tak. A od zera równa się, dodajmy to tutaj wszędzie. I stwórzmy sobie też drugą taką samą tablicę, tylko zadeklarujmy ją w ten drugi sposób, czyli int b równa się new int trzy, czyli długość naszej tablicy. I zróbmy dokładnie to samo, czyli wypiszmy teraz tutaj b. A po co ja się męczę? Może wejdźmy do jednej, jednej, pokażę Wam jedną sztuczkę w IntelliJ'u, dlaczego fajnie jest używać IntelliJ'a. Zaznaczmy sobie to, ten, te trzy linijki. I teraz kliknijmy na Macu, to będzie Command R, na Windowsie Control R. I teraz napiszmy, i to jest, to jest komenda do tego, żeby zamienić wszystkie wyrazy na jakiś inny. Ja tu wpiszę, że mamy zamienić A na wyraz B. Tu mam zaznaczone takie coś, że tylko zaznaczone elementy. No, replace all, mamy B. Super. Uruchommy nasz program. Zobaczmy, jaka będzie różnica. No i tak jak Ci powiedziałem, pierwsza tablica ma od razu zainicjalizowane jakieś wartości, dwa, cztery, sześć, a druga tablica ma same zera, bo nic nie podaliśmy. No to jak teraz te zera zamienić na coś innego? Dokładnie tak samo jak czytujemy i tak samo jak robiliśmy to przy innych, przy zwykłych zmiennych. Czyli napiszemy sobie tak, b od zera równa się trzy, b od jedynki równa się pięć, b od dwójki równa się siedem.
No i teraz nam się pięknie wypisało dwa, cztery, sześć, trzy, pięć, siedem. Mamy tablicę. Więc to, czego się do tej pory mogłeś nauczyć, to jest, jak inicjalizujemy tablicę. Są na to dwa sposoby. Jak odczytywać wartość z tablicy w ten sposób oraz jak przypisywać wartość pod danym indeksem tablicy. Robimy to w ten sposób. To teraz może, żeby tego tak nie wypisywać e, ręcznie, bo zobacz, no ja to musiałem za każdym razem napisać to samo, bardzo uciążliwe. A jak jest jakiś kod powtarzalny, taki, który ma się wykonać ileś razy ten sam kod, to jak możesz już kojarzyć z poprzedniej lekcji, użyjemy do tego pętli for, tak? I teraz troszeczkę to sobie zautomatyzujemy. Najpierw może tutaj, czyli napiszemy for int i równe zero, bo indeksy w Javie w tablicach liczymy od zera, przypominam, tak? I mniejsze od, no jaki jest maksymalny indeks? Maksymalny indeks jest dwa, no ale załóżmy, że nie wiesz tego, więc napiszmy a kropka length, tak? Jak sobie pamiętasz, długość tej naszej tablicy to jest trzy, czyli maksymalne i mniejsze od trzech to jest dwa, czyli ostatni indeks w tej tablicy. I plus plus system kropka out kropka println i teraz sobie napiszemy tak, a od plus i plus, zamkniemy nawiasy, równa się plus a od i. I teraz zrobimy sobie dokładnie to samo tutaj, tylko teraz tu napiszemy b i b. Uruchamiamy kod. No i wynik taki jak poprzednio. To teraz może zróbmy jeszcze coś z inicjalizacją tej tablicy, tak, żeby tego też ręcznie nie robić. Czyli na przykład załóżmy for, o, znowu od int i równego zero, i mniejsze od b kropka length, i plus plus. No i załóżmy, że chcemy tutaj wpisać b od i równa się i plus trzy. Załóżmy na przykład tak. Albo nie, plus siedem. O, tak sobie teraz napiszmy. Prosty kod.
No i zainicjowaliśmy pętlę fora, czyli sobie troszeczkę poćwiczyliśmy, jak odczytywać elementy tablicy znowu i jak im przypisywać wartości. Poćwicz sobie to, zapauzuj sobie teraz tą lekcję, poćwicz sobie to, zaznajom się z tym bardzo dobrze, bo teraz chciałbym pójść już do troszeczkę bardziej skomplikowanych przykładów. To był taki tytuł wstępu teorii. Może jeszcze mała uwaga na temat tablic jest taka, że jest to kolejna taka rzecz dosyć mało przydatna w komercyjnym programowaniu, ponieważ zauważ, jaki ona ma minus. Minus jest taki, że w momencie, jak ja tworzę tablicę, ja muszę wiedzieć, ile ona ma przechowywać elementów. A w praktycznym życiu zazwyczaj my nie wiemy, ile ona ma przechowywać tych elementów. Na przykład wyobraź sobie, że piszesz aplikację i pobierasz z bazy danych listę wszystkich swoich klientów. No, nie wiesz, jaka, ile masz tych klientów, tak? To może być jeden, to może być tysiąc. No, użycie tablicy średnio przydatne, bo musisz znać z góry tą liczbę, tak? Dlatego raczej w komercyjnym programowaniu używa się czegoś takiego, co się nazywa kolekcje, no ale o tym dużo myślę później. Natomiast zasady są bardzo podobne, więc jeżeli opanujesz tablicę, będziesz je rozumiał, to nie będziesz miał też problemu potem dalej z kolekcjami. Dobra. To co? To jedziemy. To zacznijmy może od tego zadania naszego klasycznego pod tytułem Ciąg Fibonacciego, nasz ukochany do nauki Javy. Czyli co? Jedziemy. Int tablica Fibonacci równa się new int i załóżmy, że chcemy pierwszych dziesięć elementów. Że, że ta tablica na przykład dziesięć elementów tablicy Fibonacciego, którego oczywiście się pisze przez jedno b, a nie przez dwa, jak ja to zawsze robię. Nie wiem czemu. Dobra. No i teraz to, wypełnijmy sobie tą tablicę Fibonacciego przy użyciu pętli for. Jedziemy. For int i równe zero, bo od zera liczymy indeksy, tak? I mniejsze od Fibonacci kropka length. I plus plus. No i teraz co? Zawsze pierwsze dwa elementy ciągu Fibonacciego to jedynki. Więc if i równe, może tak, if i mniejsze od dwóch, tak, czyli jeżeli innymi słowy indeks jest zero lub jeden, to Fibonacci od i równa się jeden. W przeciwnym wypadku Fibonacci od i. No i dobra, i teraz ile równa się Fibonacci od i? Jak robiliśmy to wcześniej, on się równał a plus b, tak? Teraz już nie mamy tego a plus b, ale zauważ, że wtedy a plus b reprezentowało dwa poprzednie wyrazy. A teraz mamy je zapisane w tablicy pod odpowiednimi indeksami. No to sobie napiszmy, że to będzie równe Fibonacci. No i jaki ja mam tu indeks napisać? Indeks poprzedni, czyli jeżeli ja jestem na indeksie drugim, to mnie interesuje indeks pierwszy i zerowy. Jeżeli jestem na indeksie trzecim, to mnie interesuje indeks drugi i pierwszy. Tak? Czyli teraz mam na przykład indeks równy dwa, czyli to jest nasze i. I ja muszę od tego odjąć co? Minus jeden. Dodać Fibonacci od i minus dwa. Tak? Czyli to jest, innymi słowy, to jest nasze a i b, tak jak robiliśmy poprzednio. No i tą pętlą sobie wypełnimy obliczanie ciągu Fibonacciego. A teraz sobie zrobimy drugą pętlę, która będzie nam wypisywanie ciągu Fibonacciego. I znowu for int i równe zero, i mniejszy od Fibonacci kropka length, i plus plus, i plus plus. No i co? System kropka out println Fibonacci od i. No to co? Uruchamiamy nasz kod. Zaczęliśmy z grubej rury, od razu z Fibonacci, ale działa, tak? Mam nadzieję, że już ten ciąg Fibonacciego dobrze rozumiesz, że nie ma takiej potrzeby, żebyśmy przechodzili przez takie proste zadania typu wpisanie do tablicy liczb od jednego do dziesięciu, czy coś tak dalej. Możesz oczywiście sobie od tego zacząć liczenie tablic, żeby sobie jeszcze trochę poćwiczyć, ale mam nadzieję, że to nie będzie dla Ciebie skomplikowane. No dobra, to co? To może zróbmy sobie jeszcze jedno zadanie, czyli takie, jakie robiliśmy w lekcji szóstej, czyli na przykład jakieś, może to prostsze, czyli na przykład znajdywanie, powiedzmy teraz, najmniejszej liczby w naszej tablicy. Czyli sobie zróbmy nasza A, zróbmy sobie, niech one ma Może dziesięć. Albo nie, zróbmy tak. Stwórzmy sobie skanera. Napiszmy podaj liczbę liczb. <laughs> Ile chcesz podać liczb, tak? Napiszmy int count równa się scanner kropka nextInt. I teraz sobie utwórzmy tą, tą tablicę, która nam będzie przechowywała liczby, które poda nam użytkownik. I będzie długości count, takie jak nam poda użytkownik. I teraz jedziemy for int i równe zero i mniejsze od numbers kropka length i plus plus numbers od i równa się scanner kropka nextInt. Tak? Czyli użytkownik podaje, ile nam poda liczb, potem podaje nam każdą tą liczbę, a my ją wpisujemy pod kolejny indeks do tablicy. No i teraz szukamy największej liczby, tak? Czyli stwórzmy sobie int max równa się zero, załóżmy, tak? Teraz tak, for int i równe zero. Oj, no, nawiasy, nawiasy, spację i mniejsze od numbers kropka length i plus plus. No i teraz co? Ifa piszemy, tak? If numbers od i jest większe od naszego maxa, to, yy, to max równa się numbers od i. No tutaj takie założenia oczywiście, że, że użytkownik nam podaje tylko dodatnie liczby, no bo te max daliśmy zero, jakby były same ujemne, no to wtedy by się zwróciło zero, więc tu możemy sobie napisać na przykład max równa się numbers od zera po prostu, tak? I tu możemy pójść wtedy już sobie nie od zera, a od jedynki. Też będzie działało. System kropka out kropka println maksymalna liczba to plus max. Tu jeszcze sobie może dopiszmy komunikat system kropka out system kropka out kropka println podaj następną liczbę.
No dobra, podaj liczbę liczb. Załóżmy pięć, a może dajmy jakąś ujemną. Minus cztery, osiem, minus trzynaście, sto, dwadzieścia siedem. Maksymalna liczba to sto. No więc tak działają tablice, tak? Czyli podsumowując, tablice jest to pewnego rodzaju obiekt, jest to typ zmiennej, która jest obiektem i która przechowuje jakiś zbiór wartości. Ten zbiór wartości może być dowolnego typu, może to być int, może to być double, może to być coś bardziej skomplikowanego. Tablice mają swoją długość określoną z góry, czyli ile przechowują elementów. Żeby dostać się do konkretnego elementu w tablicy, musimy poznać jego indeks, tak? Czyli się odwołać do danego indeksu i te indeksy liczymy od zera. I maksymalny indeks jest zawsze taki, jak i długość minus jeden. Poćwicz sobie to. No i co? Do zobaczenia w następnych lekcjach. Dzięki za dzisiaj, do usłyszenia. Cześć.